osiemnastego listopada. Panorama.
Mariusz Hawryszczuk, witam i zapraszam na główne wydanie Panoramy. Oto najważniejsze informacje dnia.
Stopniem tym objęte będą określone linie kolejowe.
Rząd wprowadzi trzeci stopień alarmowy na kolei.
Wielka rewolucja kolejowa.
Wielkie inwestycje i nowy tabor.
Możliwości lokalizacji farm wiatrowych.
Gminy Ostaszewo i Lichnowy bez wiatraków. Oficjalnie to rosyjski statek naukowy, nieoficjalnie to jednostka szpiegowska. Fakty są takie, że naruszyła polską wyłączną strefę ekonomiczną na Morzu Bałtyckim. Akademik B. Petrow zniknął z radarów na wysokości Darłowa i udał się następnie w kierunku Królewca. O kolejnym incydencie na wodzie Miłosz Sieliwończyk.
To nie pierwszy raz, kiedy rosyjski statek narusza polską część Morza Bałtyckiego, ale sytuacja jest w pewnym sensie wyjątkowa, dlatego że w tym przypadku nie mówimy o statku należącym do tak zwanej floty cieni, czyli jednostek pływających pod banderami państw trzecich, ale pływających na zlecenie Kremla. W tym wypadku mówimy o statku, na pokładzie którego oficjalnie powiewała rosyjska flaga. Jego nazwa to Akademik B. Petrow i według rosyjskiej strony do jego zadań należą cele naukowe i oceanograficzne, ale fakty są takie, że jednostka ta wpłynęła do polskiej strefy, zbliżyła się na siedemdziesiąt kilometrów do Darłowa i w tym czasie wyłączyła sygnał z transponderu. Do sprawy odniosło się dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych.
Statek był cały czas śledzony i nie stwarzał zagrożenia.
Jednostka była zlokalizowana na północ od Darłowa, następnie zauważono ją kilkadziesiąt kilometrów na północ od Helu, a jej dalszy kurs to już trasa w kierunku Królewca, do którego statek miał się później udać. Jeżeli chodzi o polską wyłączną przestrzeń ekonomiczną na Morzu Bałtyckim, no to jak sama nazwa wskazuje, jest to ten obszar z jednej strony znajdujący się poza granicami państwa, ale z drugiej strony pełne prawo i jedyne prawo do jego korzystania i eksploatacji jest po stronie Polski. To obszar bez dwóch zdań strategiczny z punktu widzenia bezpieczeństwa kraju, dlatego że to przez niego biegną chociażby czy rurociągi, czy światłowody, czy morskie kable podwodne. To także na tym obszarze zlokalizowana jest polska platforma wiertnicza, która też w ostatnim czasie była celem rosyjskich prowokacji, choć wtedy chodziło o statki powietrzne. Eksperci twierdzą, że statek najprawdopodobniej nie realizował tam celów naukowych, a prowadził działania rozpoznawcze. Dla Panoramy Miłosz Liwończyk.
Znamy sprawców ostatnich aktów dywersji na polskiej kolei, mówił dziś w Sejmie premier Donald Tusk podczas debaty, której w sposób szczególny słuchano między innymi na Pomorzu, gdzie od kilkunastu lat dokonuje się przebudowa infrastruktury kolejowej. Także dziś podpisano kolejne umowy na zakup nowego taboru.
Za akty dywersji odpowiedzialnych jest dwóch obywateli Ukrainy współpracujących ze służbami rosyjskimi. Zaraz po zamachu wyjechali z Polski przez Terespol. Mamy ich wizerunki, znamy ich dane, znamy także metody działania, mówił w Sejmie premier Donald Tusk.
Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i minister spraw wewnętrznych i administracji po uzyskaniu opinii Zespołu do Spraw Zagrożeń Terrorystycznych zgodnie zawnioskowali do mnie o wprowadzenie trzeciego stopnia alarmowego Charlie w związku z zagrożeniami terrorystycznymi. Stopniem tym objęte będą określone linie kolejowe. Na pozostałym obszarze kraju obowiązywać będzie tak jak dotychczas drugi stopień alarmowy.
Debaty w polskim parlamencie z uwagą słuchano w całej Polsce, być może ze szczególną na Pomorzu, gdzie także dziś składano podpisy pod kolejnymi umowami oznaczającymi, że w naszym regionie, jak zapewniają urzędnicy, dokonuje się
Wielka rewolucja kolejowa.
rewolucja, której symbolem jest działająca już P K M K, planowana linia P K M Południe i kolejne zakupy dwóch składów dla S K M czy dziesięciu pociągów, które już niebawem poprawią łączność Trójmiasta z resztą regionu.
To są pierwsze pojazdy od czasów lat siedemdziesiątych, nowe pojazdy, które wejdą do obsługi.
Słowem, czyni to Pomorze jednym z liderów zmian na kolei.
To są dwa takie województwa w Polsce. No, do jednych z nich należy oczywiście Pomorze.
Tym drugim dla zaspokojenia ciekawości jest, dodajmy, tyle że po ostatnich wydarzeniach na kolei nie o ciekawość, a o bezpieczeństwo chodzi.
Dolny Śląsk.
Dlatego sprawa aktów dywersji, których świadkami na kolei byliśmy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin, odcisnęła się piętnem także na tym spotkaniu w Gdańskim Urzędzie Marszałkowskim. Tym bardziej, że jednym z jego uczestników był producent lokomotywy, która jako pierwsza przejechała przez uszkodzony eksplozją fragment torów w okolicach Garwolina.
Przy ekstremalnie trudnych warunkach, no bo wiemy wszyscy, jak to wyglądało, yy, chylę czoła przed naszymi inżynierami, którzy zaprojektowali yy, ten wózek, jeden i drugi na tej lokomotywie tak, że ta sztywność tego pojazdu yy, nie odchyliło się ani na milimetr i przejechał tak jak trzeba.
Ale gwarancją naszego bezpieczeństwa nie może być tylko sprzęt, ale także odpowiednie procedury i czujność obywateli.
Czujność polegająca na tym, że wszędzie tam, gdzie zobaczymy jakiekolwiek odstępstwo od normalnego zachowania, jakiekolwiek zainteresowanie osób postronnych tego typu infrastrukturą, powinno wzbudzać, wzbudzać podejrzenie społeczne i od tego są też organy, żeby w takich sytuacjach działać.
Stosowne dyspozycje do służb i pracowników kolei Pomorski Urząd Wojewódzki wystosował już wczoraj. W nich także apel o przekazywanie informacji o wszelkich podejrzanych osobach i zachowaniach w rejonie infrastruktury kolejowej.
To koniec pewnej epoki. Od pierwszego stycznia S K M wycofuje ze sprzedaży jednorazowe bilety do kasowników. Przedstawiciele spółki uspokajają. Zmiana nie oznacza konieczności instalacji żadnej nowej aplikacji na telefon. Papierowe bilety nadal będziemy mogli zakupić w kasach, automatach czy bezpośrednio od konduktora.
Już niedługo możliwości takiego zakupu na trójmiejskich przystankach S K M nie doświadczymy. Od nowego roku jednorazowe bilety papierowe przeznaczone do kasowania w tradycyjnych kasownikach zostaną wycofane ze sprzedaży. Powód? Jak twierdzą przedstawiciele kolei, jest ich kilka, ale najważniejszy to uproszczenie podróży.
W wielu środkach komunikacji miejskiej, w autobusach, nawet w Gdańsku czy w Gdyni, bardzo często kupujemy bilet i możemy go skasować od razu w tym pojeździe. Pamiętajmy, że w pociągach P K P S K M w Trójmieście takiej możliwości nie ma. Trzeba bilet skasować jeszcze na peronie przed wejściem do pociągu. Wiele osób o tym zapominało. Postanowiliśmy zlikwidować te nieporozumienia.
Sami pasażerowie, z którymi rozmawialiśmy, nadchodzącą zmianę oceniają różnie.
Wolę bilety papierowe chyba jednak, chociaż aplikację też mam, ale dzisiaj usiłowałam się do niej zalogować i to mi się nie udało.
Papier do lamusa. Bo, bo każdy, bo ludzki mózg się przez całe życie kształtuje i starsza osoba, jeżeli będzie miała problemy, to za trzecim, piątym razem sobie poradzi.
Powinny być, uważam, i papierowe, i online, także tak.
Przeciwko zmianie są gdańscy radni Prawa i Sprawiedliwości. Ich zdaniem wycofanie tradycyjnych biletów to nie tylko kolejny krok w stronę zmuszenia mieszkańców do korzystania z systemu Fala, ale także zmniejszenie komfortu podróżowania po Trójmieście.
Ogranicza się możliwość korzystania szczególnie osobom starszym, osobom, które nie korzystają z biletów w telefonach, z osób, które nie kupują biletów w systemie Fala bądź też w innych systemach prywatnych, komercyjnych.
Informacja, żeby S K M zrezygnowała z biletów kartkowych, jest nieprawdziwa, mówią przedstawiciele spółki. W ostatnich kilkudziesięciu godzinach w przestrzeni publicznej pojawiły się nieprawdziwe informacje sugerujące, że od przyszłego roku bilety na kolejkę będzie można zakupić wyłącznie przy pomocy telefonu lub karty.
Kasy biletowe pozostają otwarte. Można w nich kupić bilet jednorazowy bezpośrednio u kasjera, który będzie od razu ważny na pociąg na daną godzinę wskazaną przez podróżnego, bez potrzeby już kasowania go w kasowniku. Oczywiście można zakupić taki bilet również w biletomacie, można zakupić, jeżeli nie ma takich kasowników, w, u kierownika pociągu bez dodatkowych opłat.
S K M przypomina, że pasażerowie posiadający bilety do kasowników będą mogli z nich korzystać do dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mandaty na łączną kwotę trzydziestu jeden i pół tysiąca złotych i dwustu dziesięciu punktów karnych. Tak zakończył się policyjny pościg za dwudziestodwulatkiem ulicami Gdańska. Mężczyzna przekroczył dopuszczalną prędkość o pięćdziesiąt osiem kilometrów. To nie pierwszy raz, kiedy uciekł przed funkcjonariuszami.
Policjanci ruchu drogowego na Alei Zwycięstwa zmierzyli prędkość jadącego przed nimi Audi. Jak się okazało, kierowca przekroczył tą dopuszczalną prędkość o pięćdziesiąt osiem kilometrów. Funkcjonariusze natychmiast dali mu sygnały do zatrzymania. Ten jednak nie zareagował tak, jak tego oczekiwali, za to przyspieszył i zaczął uciekać. Policjanci natychmiast ruszyli za nim. O zdarzeniu poinformowali oficera dyżurnego. Gdy mężczyzna zjechał na drogę S siedem, tam też został zatrzymany.
Mężczyzna został doprowadzony do aresztu, był poszukiwany od września po pościgu, podczas którego nie udało się go zatrzymać. Za wykroczenia, których dopuścił się podczas ucieczki przed policjantami w Gdańsku, został ukarany mandatami na kwotę trzydziestu jeden i pół tysiąca złotych i dwustu dziesięcioma punktami karnymi. Prokurator zastosował wobec niego zakaz prowadzenia pojazdów, policyjny dozór oraz obowiązek wpłacenia pięciu tysięcy złotych poręczenia majątkowego. Za brawurową ucieczkę grozi mu teraz do pięciu lat więzienia. Nie ma zgody pomorskiego konserwatora zabytków na elektrownie wiatrowe w nadwiślańskich gminach Ostaszewo i Lichnowy na Żuławach. Samorządowcy tej drugiej jeszcze walczą, bo wiatraki oznaczają dochód do lokalnego budżetu. Wojewódzki Urząd Konserwatorski idzie jednak jeszcze dalej. Sporne tereny mają zostać wpisane do rejestru zabytków, także ze względu na konieczność ochrony Zamku Krzyżackiego w Malborku.
Wszyscy radni i wójt są za. W gminie Lichnowy są jednomyślni. Wiatraki przyniosłyby dodatkowy dochód do budżetu.
Szacunkowy dochód, w zależności od tego, ile tych masztów udałoby się zlokalizować, to byłoby około trzech milionów tam plus minus.
Inaczej rzecz widzi mieszkaniec wsi Borenty Drugie, gdzie turbiny wiatrowe miałyby stanąć. Niczym siedemnastowieczny rycerz Don Kichot walczy z wiatrakami, śle pisma, koresponduje z urzędami, mobilizuje innych, organizuje internetowe akcje sprzeciwu.
Wpływy wpływami, a też pytanie, co jest ważne, czy też pieniądze są w, tej, w, te, w tym momencie najważniejsze, gdy mamy tutaj takie dziedzictwo nam pozostawione.
Przyjęty niedawno przez Sejmik Województwa Pomorskiego audyt krajobrazowy dla całego regionu wyznacza tak zwane krajobrazy priorytetowe, podlegające szczególnej ochronie.
To jest raptem dwanaście procent naszego województwa, więc powinniśmy się wszyscy zastanowić, czy i gdzie powinny te wiatraki stanąć.
Klikamy na przykład na numer dwadzieścia osiem. Nazwa krajobrazu Żuławy, Palczewo, Nowa Cerkiew, gminy Lichnowy, Nowy Staw, Ostaszewo. Nieco bardziej na południe numer dziesięć. To jest nazwa krajobrazu Żuławy, Lisewo Malborskie, Kończewice, gminy Lichnowy i Miłoradz. Krajobraz chroniony z jeszcze innego, być może kluczowego powodu – bliskości Zamku Krzyżackiego w Malborku, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Minimalna strefa możliwości lokalizacji farm wiatrowych od obiektu e, pomnikowego, bo obiekt jest nie tylko na liście UNESCO, jest też pomnikiem historii w Polsce, jest wpisany do rejestru zabytków. Minimalna strefa to jest osiem kilometrów. W strefie widoków dalekich, takich jak są na Żuławach, czyli bardzo płaskich terenów, to są znacznie większe odległości, dziesięć dwanaście kilometrów.
Już teraz na oglądanie największej ceglanej warowni Europy wpływają wiatraki zlokalizowane na obszarze gmin Nowy Staw i Miłoradz.
Jeżeli ten krajobraz wokół zostanie zaburzony, mogą zostać podjęte takie kroki, aby przyjrzeć się temu zagrożeniu i w pierwszej kolejności to wygląda tak, że taki obiekt zostaje wpisany na listę obiektów zagrożonych.
A w konsekwencji, jeśli nic nie zmieni się i dalej będzie postępował ten proces, można się liczyć ze zdjęciem z listy.
To jeden z powodów, dla którego Pomorski Wojewódzki Konserwator Zabytków zamierza objąć między innymi gminę Lichnowy i część gminy Ostaszewo najwyższą formą ochrony.
W tym kierunku te postępowania zmierzają, aby krajobrazy żuławskie były objęte ochroną w postaci wpisu do rejestru zabytków.
Wójt gminy Lichnowy od decyzji konserwatora odwołał się do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Oglądacie Państwo główne wydanie Panoramy. Zobaczmy, co jeszcze w programie. Światowy Dzień Raka Trzustki to jeden z najtrudniej wykrywanych nowotworów. Autobus S O S ponownie wyjechał na ulicę Gdańska i Sopotu. Jest już finałowa lista. Wybieramy Młodzieżowe Słowo Roku. Od wielu lat rak trzustki w Polsce należy do najbardziej śmiertelnych. Wynika to z niespecyficznych objawów i faktu, że choroba wykrywana jest z reguły w bardzo zaawansowanym stadium, kiedy są już przerzuty. W Światowym Dniu Raka Trzustki lekarze apelują o czujność i wykonywanie badań.
Odczarujmy wiedzę na temat raka trzustki i chorób trzustki, że nie każda choroba trzustki to rak, to jest po pierwsze, i nie każda choroba trzustki to jest wyrok.
A przykładem może być pan Radosław, który pięć lat temu przeszedł operację usunięcia raka trzustki.
W walentynki operowany. Wycięto mi trzustkę, śledzionę i dwunastnicę i dodatkowo woreczek żółciowy.
Cztery miesiące wcześniej pan Radosław trafił do szpitala z tak zwaną żółtaczką mechaniczną, co było tak naprawdę początkiem intensywnego diagnozowania. Tomograf komputerowy wykazał zmiany na trzustce.
Były objawy, natomiast ja je troszeczkę zlekceważyłem, bo pięć lat wcześniej miałem kolki takie dosyć intensywne po dosyć takich ciężkich obiadach. Ja nigdy nie paliłem, nie, nie piłem, jestem abstynentem, prowadziłem zawsze sportowy tryb życia, ale mimo wszystko jednak była zawsze jakaś nadwaga. Też zlekceważyłem utratę wagi, około dziesięć kilogramów straciłem na wadze.
Objawy raka trzustki są tak niecharakterystyczne, że profesor Stanisław Hać radzi robić różne badania profilaktyczne.
Nie ma badania dedykowanego dla raka trzustki, ale zespół objawów czy zespół niepokojących rzeczy, które dzieją się z pacjentem albo które się zmieniają od poprzedniej wizyty u lekarza, są tą przesłanką. I to jest jedyna forma wczesnego wykrycia nowotworu.
W radiologii jest wiele metod zobrazowania raka trzustki. Podstawowym jest U S G brzucha oraz rezonans magnetyczny i tomograf komputerowy.
Rezonans wykonujemy, aby określić dokładnie morfologię guza, natomiast tomografię komputerową, aby określić stosunki anatomiczne, szczególnie w stosunku do naczyń czy innych narządów.
W radiologii jest wiele metod zobrazowania raka trzustki. Podstawowa to U S G brzucha oraz rezonans magnetyczny i tomograf komputerowy.
W stadium najwcześniejszym jest opcja leczenia operacyjnego i leczenia uzupełniającego chemioterapią, w niektórych przypadkach leczenia celowanego.
Co daje bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o wyleczalność i przeżycie pięcioletnie.
Dziś pan Radosław musi przyjmować enzymy trawienne, korzystać z pompy insulinowej i stosować dietę. Uczestniczy w wielu spotkaniach, dając przykład, że bez trzustki też można żyć.
Jest to e, łatwa droga, natomiast droga taka, gdzie mogę normalnie funkcjonować, normalnie pracuję.
Na raka trzustki choruje od ośmiu do dziesięciu osób na sto tysięcy mieszkańców.
Na ulicach Sopotu i Gdańska jeździ już autobus S O S. W pojeździe osoby potrzebujące mogą otrzymać ciepły posiłek, czystą odzież i pomoc medyczną. To już dziewiąty rok działalności tego autobusu. Tylko w ubiegłym wydano w nim ponad dwadzieścia jeden ciepłych, dwadzieścia jeden tysięcy ciepłych posiłków. Zrobiło się chłodno, zatem pamiętajmy o pomocy osobom bezdomnym.
Schronisko dla osób bezdomnych przy Równej w Gdańsku jest miejscem szczególnym, dedykowanym dla osób schorowanych.
Jestem tutaj, bo już nie miałem innego wyjścia. Nogę mi obcięli i musiałem tutaj dotrzeć, bo nie mam dokąd.
Przy Równej swój dom znalazło osiemdziesięciu mężczyzn. W nowym ośrodku w Przegalinie również osiemdziesiąt. Takich miejsc dla starszych i schorowanych brakuje.
Jeżeli takiego miejsca by nie było, to już dużo ludzi by, by poszło do ziemi albo byliby w tragicznych sytuacjach.
Gdyby nie takie schroniska, nie tylko historia pana Zbigniewa mogłaby się tak zakończyć. Część z tych mężczyzn jest bezdomna z wyboru, ale część z przyczyn losowych.
Mamy ludzi po studiach, wykształconych, kapitanów żeglugi wielkiej, co poszli na emeryturę i jak to się mówi, nie ogarnęli swojego rzeczywistości, całe życie na morzu spędzili. Ludzi, co są naprawdę bardzo wykształceni i raptem nie wiedzieli, co ze sobą zrobić. Złe towarzystwo, jak zawsze, często i gęsto alkohol, mieszkanie po prostu przepadło i trafiają później do takich ośrodków.
By im pomóc w tym najgorszym zimowym okresie, uruchomiony został wyjątkowy autobus, autobus S O S. Codziennie od listopada do końca marca jego załoga proponuje osobom bezdomnym i potrzebującym odzież, pomoc medyczną i ciepły posiłek.
Przez tych dotychczasowych osiem sezonów, tak, wydaliśmy ponad dwadzieścia tysięcy posiłków. Tak, w tej chwili na każdy dzień akcji do autobusu przychodzi około sto osób.
Do autobusu nie przychodzą jedynie osoby bezdomne, przychodzą też osoby uboższe i seniorzy na ciepły posiłek. A tych tylko w ubiegłym roku wydano ponad dwadzieścia jeden tysięcy trzysta. Wydano też ponad trzy tysiące sztuk ciepłej odzieży, którą można tu przynosić.
Jeżeli ktoś ma niepotrzebną, ciepłą, zimową odzież, czyli bluzy, swetry, kurtki, spodnie, to jakby bardzo chętnie przyjmiemy.
Autobus S O S zaczyna kurs w Sopocie, a kończy przy noclegowni przy Mostowej w Gdańsku.
Tam może już zostać na noc, tak, więc w cieple.
Dzięki temu osoby bezdomne nie zamarzną na ulicy, w altanie śmietnikowej czy w pustostanie.
Najgorsze jest to, że nasze społeczeństwo zawsze jak widzi osobę potrzebującą, W dziewięćdziesięciu przypadkach odwraca głowę i idzie dalej. Jeżeli to mamy osobę bezdomną, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, leży, niech sobie leży, pewno napity, standardowo, idzie dalej.
Jeśli nie możemy pomóc, wystarczy powiadomić odpowiednie służby.
Możesz być bohaterem, nie tylko budząc tą osobę i się pytając, jak się czuje, ale możesz być też bohaterem, informując odpowiednie służby, czy policję, Straż Miejską, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czy też karetkę pogotowia o tym, że w tym danym miejscu przebywa osoba w kryzysie bezdomności, której grozi wychłodzenie, bo mamy temperatury ujemne.
Między normalnym życiem a bezdomnością jest cienka linia, mówią ci, którzy od lat pracują wśród osób bezdomnych.
A teraz o plebiscycie, który elektryzuje niejednego polonistę. Skibidi, klasa, twin, lowkey czy okpa. Znamy wyrazy nominowane w konkursie na Młodzieżowe Słowo Roku. Wybór zwycięskiego słowa należy do internautów, a wyniki poznamy w grudniu. Pytanie jednak, co te słowa właściwie oznaczają? U źródła pytała Dominika Kowalewska.
Goat sześć siedem, Bro, Skibidi, Slay i dziesięć innych słów. Już są. Słowa nominowane do najgorętszego konkursu polonistycznego w kraju, Młodzieżowego Słowa Roku.
Myślę, że zdecydowanie GOAT, czyli Great of All Times z angielskiego. Że ktoś idol, godny naśladowania, swoją, swoją postawą, swoim stylem, budzi podziw wśród innych osób.
Slay. Wiem, że to już tak trochę wyszło z mody, kilka lat temu było znacznie popularniejsze, ale wciąż uważam, że to jest taka fajna, y, fajnie można wyrazić pozytywne emocje, właśnie slay.
Nadążacie Państwo? No to teraz będzie jeszcze trudniej. sześć siedem czy Skibidi, a więc wyrazy, które właściwie w ogóle nie mają znaczenia.
Skibidi, <laughs> no to jest takie w sumie nic nieznaczące słowo, no nic nie oznacza, tylko jest takie do wyrażenia w sumie takich emocji, ale tak jak się nie wie, co powiedzieć właściwie.
Zdecydowanie sześć siedem. Jest używane właściwie w każdym kontekście i nie ma znaczenia takiego ustalonego i właśnie ten absurd yy, sprawia, że jest ono wyjątkowe.
To właśnie sześć siedem jest absolutnym faworytem. Głosowanie trwa do trzydziestego listopada. Na liście nominowanych wyraźnie widać też powrót do korzeni. I tu takie słowa jak klasa, szacun czy szpont.
Szpącić to jest kombinować, myśleć w nietuzinkowy sposób i przekładać to na działania.
Na przykład, e, ale mam szponta, czyli mam pomysł. Ale jeśli na przykład powiem, że chcę zrobić obiad, albym wyszponciła obiad. Albo na przykład, y, ale wczoraj był wieczór, albo ale akcja, ale to był szpont.
Skąd się biorą w młodzieżowym słowniku? Oczywiście z internetu.
Wszyscy oglądamy te same viralowe filmiki, więc e, w pewien sposób e, no, odbieramy tą samą kulturę i e, potem ją powielamy ze swoimi znajomymi.
Słowa te jednak tak jak błyskawicznie wchodzą do języka, tak i błyskawicznie z niego znikają, uspokajają poloniści.
Język młodzieżowy zwłaszcza jest wyjątkowo dynamiczny, zawsze tak miał.
Jedne słowa przechodziły, inne odchodziły. One zazwyczaj nie zostają w języku, więc tu naprawdę nie musimy się martwić o to, że nam język karleje albo w jakiś sposób się niszczy.
Jeżeli po tym materiale czujecie Państwo, że młodość macie już za sobą, to uspokajamy. Znaczenie tych słów warto znać, ale przecież nie trzeba ich używać. Są one po prostu dowodem na to, że język się zmienia. I to też jest okej. A właściwie to chyba powinnam powiedzieć ok. Pa. Panorama, Dominika Kowalewska.
No dobrze, to okpa, my szpądzić nie będziemy już w tym wydaniu. Za chwilę serwis sportowy, Daniel Bogrec w blokach startowych przygotowany, później prognoza pogody. Do zobaczenia w wieczornym wydaniu Panoramy.